Cześć, witajcie. Czasami spotykam się z takimi ludźmi, którzy zastanawiają się, czy jest jakaś szansa, oczywiście ludźmi wierzącymi, czy jest jakaś szansa, aby Pan Bóg ich z jakiegoś powodu odrzucił. Albo czy jest jakaś szansa, aby mogli sami siebie odrzucić od Pana Boga. I generalnie oni nie używają takich słów, ale często pytają na zasadzie, czy mógłbym utracić zbawienie. Zbawienie, czyli uratowanie, bo takie słowo tam tak naprawdę pada. Uratowanie. Czy mógłbym utracić swoje uratowanie? I wiecie, Pismo Święte jest pełne wersetów, pełne zdań Bożych, które mówią, że nie można tego zrobić, a większość tych rzeczy, które sugerują, jakby można było to stracić, po prostu jest albo źle przetłumaczone, albo po prostu nie odnosi się do tego z kontekstu. Ale chciałbym dzisiaj podzielić się z wami takim jednym wersetem, fragmentem Słowa Bożego, który znajduje się w księdze Izajasza w 56 rozdziale, w 3 wersecie i dalej. I czytamy, Pan mówi tak. Niech więc nie mówi cudzoziemiec, który przyłączył się do Pana. Po pierwsze, cudzoziemiec, który przyłączył się do Pana, to jesteśmy my, poganie dzisiaj, bo Izrael był narodem wybranym, tak? Narodem wybranym, którego Pan poprzez swoje zatwardzenie serca, Pan zaćmił im umysły, abyśmy my mogli dzisiaj wejść do Bożego Królestwa. I Pan mówi, niechże cudzoziemiec, który przyłączył się do Pana, nie mówi, Pan na pewno odłączy mnie od swego ludu. Czyli Bóg mówi, niech temu cudzoziemcowi, czyli temu człowiekowi, nawet nie przyjdzie na myśl takie słowa, że Pan mógłby go odrzucić, odłączyć od swojego ludu. Bóg ostrzega, żeby to nawet nie przychodziło do nas. I mówi, niech więc nie mówi cudzoziemiec, który przyłączył się do Pana, Pan na pewno odłączy mnie od swego ludu. Niech też eunuch nie mówi, cóż, oto jestem suchym drzewem. Czyli mówi, no cóż, no Bóg widocznie mnie nie chce. <clears throat> Bóg ostrzega, mówi, nie mówcie nawet tego, tak? I zobaczcie, 4 werset, Pan mówi tak, tak bowiem mówi Pan <clears throat> o eunuchach, którzy przestrzegają moich szabatów i wybierają to, co mi się podoba i trzymają się mojego przymierza. Jakiego przymierza my się możemy dzisiaj trzymać, kochani? No przymierza oczywiście tego Jezusowego, tak? Tego, nie tego z góry Synaj, ale tego, który zawarł Jezus ze swoim Ojcem, tak? Czyli jeżeli trzymasz się tego przymierza, jeżeli przestrzegasz szabatów, czyli To nie chodzi o przestrzeganie sobót i siódmego dnia, ale chodzi o przestrzeganie szabatu Pana, to znaczy szabatu, którym jest odpocznienie w Jezusie Chrystusie. Na przykład Paweł w liście do Hebrajczyków pisze, że On jest naszym szabatem, to w nim mamy odpocznienie, tak? I Paweł na przykład mówi, że jeżeli chodziłoby o siódmy dzień, to by znaczyło, że Izrael już wszedł w tamten szabat, a przecież mamy napisane, że nie wszedł, tak? Tak bowiem mówi Pan, dam im miejsce w swoim domu i w swoich murach oraz imię lepsze od synów i córek, dam im imię wieczne, które nie będzie zgładzone. Zobaczcie. A cudzoziemców, którzy przyłączyli się do Pana, czyli nas, aby Mu służyć, miłować imię Pana i być Jego sługami, wszystkich przestrzegających szabatu, by go nie bezcześcić i trzymających się mojego przymierza, tych wprowadzę na swoją świętą górę i rozraduję ich w swoim domu modlitwy. Ich całopalenia i ofiary będą przyjęte na moim ołtarzu, bo mój dom będzie nazwany domem modlitwy dla wszystkich narodów. Widzicie, to jest jedna z tych przypowieści, z tych słów Boga, które wypowiada, które mówi: ja wprowadzę was na górę, tak? Nie mówcie nawet, niech wam nawet nie przychodzi. Dlaczego mamy, kochani, nie mówić? Ponieważ Pan Jezus powiedział, że wszystko to, co mamy na ustach, wychodzi z naszego serca. Jeżeli na swoich ustach masz wątpliwości, czy Bóg na pewno ciebie kocha, czy Bóg na pewno ciebie chce, czy Bóg na pewno jest Bogiem, który wybrał cię do swojego ludu, to znaczy, że masz wątpliwość w swoim sercu. A jeżeli masz wątpliwość w swoim sercu, to tak naprawdę zastanów się, czy poznałeś Pana. Przypomnij sobie swój pierwszy dzień, kiedy spotkałeś się z Bogiem. Czy nie znałeś jeszcze wtedy czy nie znałaś wtedy jeszcze teologii, nie znałaś Pisma Świętego, nie było nic w twoim życiu związanego praktycznie z religią, z Bogiem, a mimo tego nie było w tobie ani sekundy wątpliwości, że należysz do Pana, prawda? Że Pan cię w tym momencie uratował. I dlatego przypomnij sobie za każdym razem, kiedy przychodzi takie zwątpienie do twojego serca, przypomnij sobie ten pierwszy dzień. Przypomnij sobie ten moment, kiedy spotkałeś się z Panem i czy byłeś wtedy pewien, że jesteś osobą zbawioną. Jeżeli byłeś osobą zbawioną, byłeś pewien swojego zbawienia, to chcę ci powiedzieć, dzisiaj jesteś osobą zbawioną. Ale tylko ty wiesz, czy to w twoim sercu się narodziło. Chciałem wam jeszcze przeczytać taką przypowieść krótką znacie ją, to jest Ewangelia Łukasza, 15 rozdział o miłosiernym ojcu, marnotrawnym synie, jak chcecie, tak nazwijcie.
Pan Jezus mówi takie słowa, Ewangelia Łukasza 15:11. Powiedział też pewien człowiek miał dwóch synów i powiedział młodszy z nich do ojca: Ojcze, daj mi część majątku, który na mnie przypada. Podzielił więc majątek między nich. A po kilku dniach młodszy syn, zabrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony i roztrwonił tam swój majątek, żyjąc rozpustnie. A gdy wszystko wydał, nastał wielki głód, a w tych stronach, a on zaczął cierpieć niedostatek. Poszedł więc i przystał do jednego z obywateli tych stron, który posłał go na swoje pola, aby pasł świnie. I pragnął napełnić swój żołądek stronkami, które jadły świnie, ale nikt mu nie dawał. Wtedy opamiętał się i powiedział: iluż to najemników mojego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja z głodu ginę. Wstanę więc i pójdę do mego ojca i powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciwko niebu i względem ciebie i nie jestem już godny nazywać się twoim synem. Zrób ze mnie jednego ze swoich najemników. Wtedy wstał i poszedł do swego ojca, a gdy był jeszcze daleko, zobaczył go jego ojciec i użalił się nad nim, a podbiegłszy, rzucił mu się na szyję i ucałował go. I powiedział do niego syn: Ojcze, zgrzeszyłem przeciwko niebu i przed tobą, nie jestem już godny nazywać się twoim synem. Lecz ojciec powiedział do swoich sług: przynieście najlepszą szatę i ubierzcie go, dajcie mu też pierścień na rękę i obuwie na nogi. Przyprowadźcie tłuste cielę i zabijcie, jedzmy i radujmy się. Ten mój syn bowiem był martwy, a znowu żyje, zaginął, a został znaleziony. I zaczęli się weselić. Kochani, wielu Żydów twierdzi, że te trzy przypowieści, które mówi Pan Jezus w Ewangelii Łukasza w 15 rozdziale, one mówią o pasterzu, o kobiecie, która szukała zagubionej monety i o dobrym i o miłosiernym ojcu, że to jest obraz Jezusa, Ducha Świętego i Ojca. I myślę, że możemy się z tym zgodzić, że ta ostatnia przypowieść to Jezus wskazuje na Ojca, ponieważ Jezus za każdym razem wskazuje na Ojca. Na przykład w Ewangelii Mateusza w kazaniu na górze słowem, które najczęściej się powtarza, jest słowo Ojciec. A więc to, na co Pan chce zwrócić nam uwagę w tamtych fragmentach, jest po prostu Ojciec, który jest dobry i miłosierny. Ale zobaczcie, kiedy ten syn upada, tak? My dzisiaj jesteśmy nazwani synami Bożymi, tak? Jesteśmy nazwani dziećmi Bożymi. Ta przypowieść nie jest do osób niewierzących, ale przede wszystkim jest do osób wierzących, które upadają w swojej wierze, które mówią do Ojcu, dzieje się w ich życiu coś, czego nie potrafią zrozumieć, czego nie potrafią znieść i mówią do swojego Ojca: ja już nie chcę Ciebie więcej znać. Mało tego, w kulturze hebrajskiej w tamtym okresie każdy, kto powiedział do swojego ojca: podziel mi majątek, po prostu de facto mówił do niego: dla mnie już jesteś martwy, ponieważ podział majątku mógł się odbyć tylko po śmierci ojca. Mało tego, Najprawdopodobniej to był, no nie wiadomo, czy młodszy, czy to młodszy syn, tak? To był, to mamy napisane, że to był młodszy? Młodszy syn, tak. Czyli dla młodszego syna tak naprawdę nie należało się nic, nie? A on mówi, dla mnie de facto jesteś martwy, nie chcę ciebie znać, podziel swój majątek i do widzenia, nie? To jest obraz chrześcijanina, który po prostu upadł, nie rozumie tego, co się stało w jego życiu i mówi, Boże, nie chcę już ciebie więcej znać. Mało tego, upada tak bardzo, że cały swój majątek, czyli szatę, którą dostał, tak? Szatę, którą dostał, pierścień, sandały, to wszystko zgubił. Sprawdźcie sobie, co oznaczają na przykład sandały, nie? Co oznaczają buty w Słowie Bożym. Na przykład w listach Pawła, co one oznaczają, co on tak naprawdę zgubił, nie? Co oznacza ten pierścień, co oznacza ta szata. W innym momencie fragmentu Słowa Bożego Bóg mówi do pewnego kościoła, mówi wypierz swoje szaty, wypierzcie swoje szaty, nie? Albo zgubiliście swoje szaty. W objawieniu Jana mamy napisane, że to są ci, którzy wyprali swoje szaty w krwi baranka i tak dalej, i tak dalej. Mamy wiele, wiele przymiotników, co znaczy, co te szaty oznaczają. I to macie kogoś, kto zgubił swoje szaty, kto dostał coś od Boga i to po prostu zgubił. Zaczyna zjadać stronki. I zobaczcie, jak wielu chrześcijan, którzy upada, zawsze sobie, żeby powrócić do Boga, próbują coś zrobić, albo próbują nawet sobie, może nie, mówią, okej, żyjemy z łaski, więc nie będziemy nic robić, ale mimo wszystko podczas modlitwy mówią, Panie, ja Cię przepraszam, ja przepraszam, że to zrobiłem, czy tamto. Układają sobie różne modlitwy w głowie, modlitwy z przeprosinami. I nie zrozumcie mnie źle, to jest dobre, tak? Dobrze jest mieć świadomość tego, że się zawiniło i że po prostu trzeba czasem powiedzieć przepraszam, nawet Bogu. Ale w tym momencie, zobaczcie, ten ojciec nawet nie chce słuchać tego syna. Jedyne, co on robi, to mówi, zobaczcie, w 20 wersecie mówi, wtedy wstał i poszedł do swego ojca, a gdy był jeszcze daleko, zobaczył go jego ojciec i użalił się nad nim, a podbiegłszy rzucił mu się na szyję i ucałował go. Zobaczcie, kiedy syn jeszcze jest daleko, kiedy syn jeszcze nie widzi ojca, tak? On jeszcze go nie widzi, on jeszcze jest bardzo daleko, to ojciec już widzi syna, nie? I chcę ci powiedzieć, może jesteś w takim miejscu, gdzie być może jesz stronki, być może pasasz się ze świniami, być może sprawdźcie też, co oznaczają świnie w tej przypowieści, tak? Być może pasasz się ze świniami, być może już opanowałeś się i jesteś w drodze powrotnej do Boga i tak dalej, chcę ci powiedzieć, nie układaj sobie nic do Boga, co powiesz, nie rób nic, po prostu wracaj tam, skąd przyszedłeś. Wracaj tą samą drogą, którą odwróciłeś się od Ojca. Po prostu wróć tam, bo Ojciec ciebie zobaczy z daleka, a kiedy Ojciec zobaczy cię z daleka, że wracasz, to sam po ciebie wybiegnie. Nie musisz robić nic. Nie układaj sobie modlitw, nie układaj sobie przeprosin w głowie. Po prostu zawróć, odwróć się, upamiętaj się, zrób w tył zwrot i po prostu wróć do Ojca. I użalił się nad nim, a podbiegłszy, rzucił mu się na szyję i ucałował go. Użalił się, ojciec się użalił nad swoim synem. Wiecie, nieważne jak głęboka rozpacz była w tym ojcu, kiedy ten syn odszedł, nieważne jak głęboka rozpacz była w tym ojcu, kiedy on powiedział ojcu, de facto dla mnie jesteś martwy, ojciec użala się nad nim i mówi, dajcie mu pierścień, dajcie mu wszystko na nogę, bo oto mój syn był martwy, a ożył, oto powrócił. Był martwy, a znowu żyje, zaginął, <clears throat> a został znaleziony. I zaczęli się weselić. Kochani, ta przypowieść nie jest do ludzi niewierzących. Ta przypowieść nie oznacza, ona jest często używana jako ewangelizacja i bardzo dobrze, Słowo Boże w każdym wersecie może być użyte jako ewangelizacja, bo one do tego służy, bo to jest Ewangelia o Jezusie Chrystusie, to jest dobra nowina o Jezusie Chrystusie. Ale pamiętajcie jedną rzecz, że ta przypowieść jest przede wszystkim do każdego z nas. Może w moim życiu, może w waszym życiu zdarzy się coś, co sprawi, że nagle ten obraz Boga zaniknie, nagle obraz Boga zniknie, nagle Ojciec zniknie wam gdzieś z oczu. Chyba każdy, jak był mały dzieckiem, gdzieś czasami czy pobiegł za daleko, czy gdzieś tam poszedł, to zawsze gdzieś tam czasami stracił z oczu swoją mamę czy swojego tatę i zawsze był ten delikatny lęk, gdzie oni są. Ja pamiętam, jak byłem mały, jeździłem z tatą na grzyby, jeździliśmy i często w lesie, wiadomo, jak to w lesie, zawsze chodziłem tak, aby widzieć, gdzie jest mój tata albo gdzie jest moja mama, żeby zawsze szybko wrócić, tak? I kiedyś parę razy się zdarzyło tak, że odeszłem gdzieś za daleko, nie widziałem, tak? I wtedy musieliśmy do siebie krzyczeć, ale był ten delikatny strach, że już nie widzę swojego taty. Dlatego tak samo jest z Bogiem. Może odeszłeś za daleko, może po prostu dzisiaj w twoim życiu doszedłeś do momentu, gdzie jest bardzo ciężko powrócić, ale chcę ci powiedzieć, Ojciec na ciebie czeka. Ojciec na ciebie czeka, bo wiecie co? Jeżeli ten syn jeszcze go nie widział, nie? Jeszcze był daleko, a ojciec go wypatrywał, to pomyślcie sobie, Według mnie w tej przypowieści ojciec każdego dnia stał przy oknie na wieży, wchodził na wysoką wieżę i z wysoka obserwował każdego dnia, czy jego syn wraca, czy nie. Spójrzcie, jeszcze raz. Bo nikt się nad tym nigdy nie zastanawia, ale spójrzcie na ten werset. Lecz ojciec i powiedział, wtedy wstał i poszedł, a gdy był jeszcze daleko, 20 werset, zobaczył go jego ojciec. Skoro on nie widział ojca, a szedł równym terenem, to znaczy, że ojciec musiał stać gdzieś wyżej, żeby go widzieć. To znaczy, że ojciec musiał gdzieś się wchodzić, gdzieś być może się wspinać, aby wypatrywać tego syna. Być może wypatrywał go codziennie. Wiecie, my nie wiemy, na jak dawno odszedł ten syn. Mógł to być, wiecie, tydzień, 2, 3, miesiąc, tak? Rok. Przypuszczam, że to był bardzo duży majątek, więc jemu przehulanie tego majątku też dużo zajęło. A mimo tego ojciec akurat tego dnia, jak każdego, wydaje mi się, wypatrywał go i kiedy zobaczył tylko, że jego syn wraca, to automatycznie do niego wybiegł. Tyle, kochani, z mojej strony. Jeżeli dzisiaj przychodzą do ciebie myśli, że mógłbyś w jakiś sposób utracić zbawienie, że mógłbyś w jakiś sposób powiedzieć coś Bogu, co sprawiłoby, że Bóg by ciebie nie chciał, to powiem ci, to jest kompletna bzdura. Te myśli nie pochodzą od Boga, ale od szatana i trzeba je gromić i trzeba tą furtkę zamykać i trzeba jak najszybciej biec w Bożą stronę. Po prostu, bez mówienia, po prostu zacząć wracać. Ale pamiętajcie, Bóg, gdyby nie chciał nas w swoim królestwie, to by nie obmyślał planu, aby posłać swojego syna na krzyż, aby go zetrzeć na tym krzyżu, żebyśmy my mogli odziedziczyć zbawienie, kochani. Dlatego tym chciałem zakończyć. Życzę wam pięknego dnia i zapraszam was do być może następnego jakiegoś takiego, nie wiem jak to nazwać, odcinka, jakiegoś podcastu czy czegoś dla was. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.